Natalia Siwiec zrobiła karierę w dużej mierze dzięki epatowaniu golizną i choć od jej debiutu w show biznesie minęła już dekada, celebrytka nadal chętnie rozbiera się przed obiektywem. Na Insta Stories zareklamowała właśnie album zawierający jej nagie zdjęcia, wydany się pod szyldem No Naked Magazine. Instagramowy profil tegoż magazynu ma niewiele ponad tysiąc obserwujących, a w bio można wyczytać, że jego twórcą jest niejaki Robbie Cyrone. Mężczyzna reklamuje się jako fotograf ludzi, architektury i wnętrz. Na jego stronie internetowej można znaleźć zdjęcia nagich kobiet, głównie Polek. Przy większości z nich widnieje informacja wyprzedaż. Z kolei książka z aktami Natalii Siwiec reklamowana jest na Insta Stories prostym hasłem „Kup teraz”. No Naked Magazine to cyfrowa scena, na której znajdziesz zdjęcia, filmy wideo i światowej klasy modelki, ekskluzywne i nieocenzurowane treści, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Misją No Naked Magazine jest celebrowanie zapomnianej sztuki klasycznego aktu, uchwycenie elegancji i romantyzmu kobiecej formy. Dziękujemy za umożliwienie nam spełnienia naszego marzenia. Zapraszamy do przyłączenia się do nas, ponieważ pracujemy z najgorętszymi dziewczynami na całym świecie. Stworzony przez Robby'ego Cyrona magazyn jest przeznaczony dla naszych subskrybentów, którzy rozumieją wartość wolności twórczej, czytamy w opisie magazynu. Album z rozbieranymi zdjęciami Siwiec ma formę książeczki z twardą okładką, zawiera sto siedemdziesiąt sześć stron i kosztuje pięćdziesiąt euro. Można ją mieć też w specjalnej limitowanej edycji za dwieście pięćdziesiąt euro.